Hejka, gramy dzisiaj w Chained Together i jest ze mną Maadiix.
Hejka!
Dobra, możemy lecieć.
Dawaj na drabinę. Tam idziemy.
<laughs> Lecimy. Ej, to ja wiem, to jest...
Włącz sobie bieganie, no.
Jak się włącza? Jest jakiś przycisk, który włącza tak na stałe, czy na shifcie?
Tak. Nie, masz tu z boku włącz bieganie. Po prawej stronie jest bieganko.
Nie ma, ja mam tylko inventory i shop.
No i nie masz włącz bieganie?
Nie.
Jaki lamus. O, muszę wskoczyć.
Inventory i shop. Dobra. Ty, ja widzę...
O nie! Ona le- lata! Uratujcie koleżanki! O nie, teraz dwie. Czekaj, ja mogę pociągnąć.
Tak. Dawaj, zrzuć się.
Nie, ja chcę im pomóc.
<laughs>
Chodź tu.
Teraz będziemy czekać, aż koleżanki się tu ruszą.
No.
Ale serio nie mam żadnego przycisku do biegania, jest mi smutno w tym momencie.
Ja mam wielki szary przycisk włącz bieganie. Co one robią? Albo, dobra, ja wskoczę, dobra? Zaufaj mi.
Dobra, to ja muszę podejść na krawędź.
Stań blisko krawędzi.
Tak, stoję. Dobra.
Teraz twoja kolej, no. Jak coś, to cię pociągnę. O.
Dobra, jest luks.
O, ale nam idzie świetnie.
To było proste.
Bo musimy się... Ja nie chcę iść przed nimi, musimy je wyprzedzić.
Nie, no mega.
A!
No właśnie, albo je wyprzedzimy.
No, no podejdź.
Czekaj, czekaj. Dobra, ja skaczę. Skaczę.
Szybko, szybko musimy uciekać przed nimi.
Skaczę. Skaczę, jest dobrze.
Skaczę!
Skaczę!
Nie, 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 nie.
<laughs>
Skaczę!
Też. No.
Tutaj musimy skoczyć na krzyż.
Na krzyż i skaczę. Okej. Przesuwam się.
O kurde.
Dobra.
Dobra, mamy to. Chodź. Nie, ale tam było blisko. Dobra.
Dobra, dobra, dobra. Ja trochę zespeedrunowałem, za szybko poleciałem.
Drabinka, drabinka. To prawda. Przed nami są znowu ludzie, ale może ich szybciej wyprzedzimy po prostu.
Dobra. Miniemy, no.
Ominiemy. Okej, lewo, prawo.
E, tutaj, gdzie patrzę, w tą stronę.
No dobra. O nie! Dobra, dobra, <laughs> dobra, żyję.
Było niebezpiecznie, strasznie niebezpiecznie.
Było niebezpiecznie. Dobra, chodźmy ich wyprzedzimy znowu. W ogóle oni mają jakiś niewidzialny łańcuch.
Dobra, let's go. Let's go. Serio, nawet się nie przyjrzałem. Ej, bez kitu.
No, przestań, trolujesz, gościu.
No, rozglądam się po prostu. Każesz mi patrzeć, to patrzę.
No, nie, za... Ja zginę. O mój Boże.
Uratowałem cię teraz. Teraz musisz mi być wdzięczna.
Chodź tu. Nie, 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 skacz, skacz.
Nie, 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 nie.
<laughs> To prawda, jest dobrze.
Ej, monetka tu jest, jest dobrze. To było zaplanowane wszystko.
Monetka. Tylko gdzie mamy iść teraz? Musimy zejść na dół, wiesz o tym. Ale mnie strollowałeś.
No. No, jest trochę lip.
Dobra, skaczemy. No,
No, to ty, ty trolujesz.
ty trolujesz. Monetka za nami.
Ty uskuteczniasz trolling.
Przy... No, puść mnie. O. Dobra, idziemy od nowa.
Patrz, no tutaj. Dobrze szło, to spadłaś. No kto to widział spaść?
Teraz będzie szło, jeśli... Teraz będzie szło lepiej. O! Ku...
Ej, tu co? Co?
Łocie, panie!
Co się stało?
Ale, ale mną furta!
Ej, nie wiem, co się dzieje.
Super nam idzie. Jesteśmy najlepsi.
O, bardzo dobra robota.
Dobra, poczekajmy. Myśli... Dobra, idę. Idź, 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 idź.
Jolo, raz się żyje. Tak, lecimy.
Poszło to, ale nie uderzyło cię. Nie, bo bym pewnie furtała. Chodź.
Dobra.
No, nie mogę z tobą.
Musisz ostrzegać. Dobra, dobra. Żyję, żyję, żyję.
Gdzie ty jesteś? No, ty nie troluję.
To twoja wina. No ty trolujesz. Informuj, że idziesz do przodu.
Ale to podchodź do tej krawędzi.
Ale ja myślisz, wiem, że ty tak szybko skoczysz?
No, bo speedrunujemy, wiesz co znaczy słowo speedrunujemy?
Ty jesteś za szybka.
No kurde.
No i po co to zrobiłaś?
No i co robisz? Nie da się z tobą w to grać. Chodź.
Wszystko się da. Wszystko się da. Widzisz, jak nam dobrze szło wcześniej?
No idź. Nie mogę wejść na drabinkę.
No i co mnie zrzucasz mnie?
<laughs> Czekaj, łańcuch nam się zaplątał.
Nie, nie mogę wyjść.
O.
Tak, łańcuch się, uspokójmy się.
Idziemy.
Jesteśmy zaplątani tutaj.
Okej, chodź.
Skitu, czekaj, czekaj.
No, ja się odplątałam.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, dobra.
Teraz.
Dobra!
Boże święty.
Zobaczysz.
Nie da się z tobą, gościu.
Widzisz, teraz kolec szedł.
No był kolec, był.
Da się wszystko ze mną. Patrz, zap tak, tak, kur wisiał, już nie wisi. O, dał radę.
Co ty tam mroczysz?
Mrocze? Co to jest znaczy?
Mruczysz?
Mrucze.
Szybko.
Skaczę.
Speedrun. Wiesz, czym jest speedrun?
Skaczę!
Nie mów, skaczę za każdym razem.
Tak.
O kurde, ratuj mnie.
No i po co jesteś taka?
O, no i proszę.
Ej, jak ja mogę cię wciągnąć? Bo ja tak naprawdę nie wiem. Jest jakiś przycisk, żeby cię wciągnąć?
Y tak, E. Trzeba przytrzymać E, jak ci się pojawi. Siu.
Dobra.
Synchronizacja. Nie możemy się kłócić. Musimy, wiesz.
<laughs> No kto tu, kto zaczyna się kłócić? Nie ja.
Oj, czekaj, myślisz, że to teraz tyrtnie?
Ej.
Ja się boję, poczekajmy może, aż to tyrtnie.
Ale teraz, teraz to...
O!
Dobra, tyrtło.
Dobra, idźmy, idźmy, idźmy stąd.
Jest bardzo dobrze.
Nie jest dobrze.
Wracamy do punktu. Tutaj tyrtło, więc idziemy.
Tak, tyrtło, idziemy.
Jest dobrze.
Ej, wiesz, że ja, że jak wcześniej przechodziliśmy przez tą drabinkę, to się nie skapnęłam?
No.
O nie, skacz, że takie coś jest, no.
Ja też nie. W ogóle od początku tej gry nie wiedziałem, że takie coś ma miejsce tutaj, no.
Chodź. No i nie mówisz, że skaczesz.
A <laughs> miałem nie mówić, że skaczę.
Ale przy takich mocniejszych skokach trzeba wiedzieć o tym. Dobra, skupmy się.
Dobra.
Co, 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 co?
Nie!
Nie, teraz.
<laughs> Mnie ciągnie.
Nie, <laughs> co?
Teraz.
Stop it! Stój, stój! Trzy, cztery. O, synchronizacja.
Dobra. To było, to było absurdalne.
Czy my na pewno mamy tu... Nie! Dobra, czy my na pewno mamy tutaj iść?
Nie wiem, a co?
Też.
Nie, no tak, wchodzimy na tego giga ludzika.
A dobra, musimy potem... Nie, po łańcuchu, po łańcuchu. Zaufaj mi.
A.
Musimy iść po łańcuchu.
Dobra. Jak się jedno z nas wywróci, to drugiego uratuje. O kurde.
Tak, na pewno tak się stanie.
Boję się tędy iść. Nie ufam sobie.
Ja nie ufam tobie, właśnie mnie pociągnęła.
Ja mam w głowie, bo ja czasem skaczę randomowo. Nie! <laughs> Wciągnij mnie!
Dobra, dobra, mam cię.
O, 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 dzięki. Nie! <laughs>
<chuckles> Dobra, stój, stój. Już cię ru- już cię tutaj ruszam, o.
O, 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 dobra, dobra, dobra. Ja, no to idź pierwszy, bo ja muszę iść za tobą kawałek.
No idę cały czas, to weszłaś do przodu i spadłem prawie.
To prawda. Okej, okej.
Tak, tak się tego nie robi.
Nienawidzę takich cienkich rzeczy do przejścia.
Patrz, tu jakiś złoty szkielet leży, ty.
Drogi szkielet. To... Ale nie, idzie nam całkiem fajnie.
No.
Pa, schody, elegancko.
Idzie nam bardzo dobrze. Tylko zobacz, ile tam jest jeszcze do przejścia.
<clears throat> No, ale patrz, to te trzy? Nie, to nie te trzy, tamte gdzieś się zatraciły.
Nie, to nie te trzy.
Trzy, cztery.
Dobra. Ty nie zrobiłaś tego na cztery, okłamałaś mnie.
Wiem. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. No, tam było trzy, cztery i już skoczyłaś.
Okej, okej. No to ty licz jak taki cwa...
Skaczemy.
Dobra, a! Nie, nie rób tak...
<laughs> No co?
Nie możesz tak na spontanie. Tu chodzi o synchronizację.
Można jak najbardziej.
No ja skaczę.
Nie ma żadnej synchronizacji.
Jest synchronizacja.
Synchronizację wymyśliliście wy.
I hop. Nie, no, oj, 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 oj.
Gdzie, gdzie? Do góry, na krzyżyk.
Żyję, żyję. No dobra, dobra, dobra. No to... Nie.
<chuckles> Ty udajesz, ty udajesz.
Pomocy! <laughs> Pomóż mi. O, no i elegancko.
Dobra, dobra, ja się odsunę.
Skaczemy.
A, skaczemy, dobra.
Prawie mogłam cię wciągnąć. Chodź.
Skaczemy.
Nie! O kurde.
O, bo, oj, oj, oj.
Żyję, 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 żyję.
Skaczę, skaczę! A! <chuckles> Dobra.
Dobra, dobra, dobra. Strasznie to jest stresujące.
Jest, no. Bo jednak ten łańcuch ciągnie, nie? A tak to kurde.
Tak.
Ej, kurde, nie widziałem tego.
Jak? No dobra, damy radę. Chodź.
No, dobra. Oj, to powiem ci, że tak już byłem na granicy.
Jest, udało się. Risk, trochę takie, no na granicy, na granicy.
No, no, risky stuff, risky stuff.
Riski. O nie! Moja najgorsza rzecz. Jak ja mam po tym przejść?
Czemu twoja najgorsza rzecz?
Tu, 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 tu.
Czy...
Bo ja sobie nie radzę w tym. Jak mam cienki element do przejścia. Ru, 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 ru.
Nie, co?
Nie, nie. Okej. Okej. Chodź tu. Bo ty byłeś, ja byłam za daleko ciebie, zanim ty skoczyłeś. Chodź tu, tu.
Czekaj, czekaj, musimy przemyśleć. Ja bym tu, tu gdzie ty idziesz.
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Nie, nie. Okej, dobra, jestem, jestem.
Dobra, też jestem.
Ja takimi małymi tip-topami chodzę.
Widzę, jak ty chodzisz w ogóle.
Mam taktykę.
Co jest?
Przynajmniej nie spadniemy.
Przynajmniej nie spadniemy, no.
Chodź. <laughs> Tip, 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 tip.
<chuckles> Powoli, powoli.
O nie, tam, o dobra. Wiesz, że wziąłeś mnie ze sobą, żebym tam nie doskoczyła, ale po twojej głowie się chyba wspinam?
No widzisz.
Dobra, to już.
Bo ja po prostu tutaj dbam o nasz sukces.
Jezu, okej, tu się... O nie, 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 nie.
O, o, dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, dobra. Tu się coś rusza.
Wszystko jest pod kontrolą.
Trzy, cztery.
Tu się rusza.
Nie, dobra, mam, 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 też mam.
Nie, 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 dobra, mam, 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 mam. Skacz tu, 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 tu.
Nie!
<laughs> Musimy na dół. I teraz tu.
Dobra.
Dobra. Uf.
Jezu.
Chyba trochę nie byliśmy dogadani, co mamy tu właściwie zrobić.
Tak, co będziemy robić? Nie wyszło nam to.
Co nie wyszło? Wszystko dobrze idzie. Patrz, jak już wysoko jesteśmy.
A, nie włączaj shifta na drabince, bo wtedy nie chodzisz po drabince.
Okej. Okay.
Kurde! Oj, to pykło chyba.
Uważajmy na te, na pykacze.
Tak, tak, boję się.
Tak, te pykły, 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 obydwa.
Dobra, dobra, idę, idę, idę. Bo to jest najgorszy moment, żeby się wywalić. Taki nie z twojej winy.
No, ale powiem ci, że nie wiem, co się stało. Za pierwszym razem, jak szliśmy, to serio nie widać tego było.
Tak.
Teraz, kurde, są wszędzie.
Też, o, domek. Zamieszkajmy tu.
Domu.
Po co iść dalej?
Dobra. No i dobra, no. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę.
<laughs> Po co iść dalej? <clears throat> A to przyjdzie. To szybko!
<laughs> To myśliłem się.
Jej. Tu trzeba chodzić.
Ej, to nie, trzeba chodzić, no.
Tak, trzeba chodzić. Skacz. Dobra, na razie jest w miarę łatwo, tak szczerze. Są momenty gro...
Jest dość sympatycznie, dobra.
<gasps> Nie! Pomóż mi.
<laughs> Nie, słynne ostatnie słowa przed tragedią.
O, dzięki, dzięki.
Jest w miarę łatwo.
Co ja mam? A, bo to przyjedzie do nas. Tutaj? Chodź tu. Dlaczego, dlaczego nie tu?
Po co?
Nie wiem. A co mamy robić?
No i no chyba na tej tej musimy jechać, nie?
Możemy też dołem pójść. <laughs> No dobra, poczekajmy, aż to wróci.
Eee.
I... Ale to... O nie, to trzeba będzie skakać.
Tak, trzeba będzie skakać, no, dawaj.
Hop, dobra. Trzeba iść, pamiętaj na tym.
Nie dość, że trzeba iść, to jeszcze skakać, nie? Ale to może dobrze, że trzeba iść!
Najgorzej. Nie!
<laughs> Proszę, no i...
<laughs> Tutaj po to jest ta drabinka.
Żeby nie, nie przegrać za pierwszym <laughs> razem od razu.
Musimy chyba iść szybciej na tym, wydaje mi się.
Chyba tak, chyba tak. Musimy iść szybciej, bo to leci bardzo szybko.
No.
Nie możemy czekać, dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Uda się.
Dobra. Uda się, uda się.
Okej, okej, okej.
O, no i za drugim razem, znaczy za pierwszym razem.
O, beczka.
O nie, widzisz to?
Co? Beczka.
Ten, no ale zobacz, jaki to jest daleki skok.
Damy radę. Pa. Trzy, cztery.
Dobra.
Relaks. Tu, szybko.
No i tu.
I tu. No i mówiłam, że damy radę.
A, nie, dobra. Wygl...
Dramatyzujesz za bardzo.
Nie, no ja wiedziałem, że to będzie łatwe.
No jasne, jasne. O kurde!
Ej!
Ja cię titam, nie spodziewałam.
Ty poszłaś na ślepo w ogóle. Ja, ja myślałem, że nie muszę ci tego mówić, bo tak wyglądałaś, jakbyś to widziała. Ej, nie mogę cię wciągnąć. Halo.
Czekaj, weź sobie po drabince wejdę. O, nie zauważyłam tego. Nie?
Co?
Nie!
Dzięki, coś ty zrobiła.
<laughs>
Nie. Czemu nie szłaś za mną?
Uratuję nas! Poczekaj, uratuję nas! Nie!
Dobra, dobra, nie, nie spadniemy aż tak strasznie.
Nie spadniemy na sam dół, dobra. No bo nie ostrzegłeś, że idziesz.
Yeah.
Myślałam, że czekamy.
No ale to widziałeś, że idę. Yeah.
Myślałam, że czekamy. Oszukałeś mnie.
Ty mnie oszukałaś.
A bo to już jedzie. Zapomniałam. Siup.
Czuję się oszukany.
To ja jestem oszukana.
Dobra, no nic, jeszcze raz idziemy. Nie potwierdzam tego, nie potwierdzam.
Ale ja potwierdzam.
Dobra, nam to dobrze szło. Tutaj ta beczka to było takie easy peasy.
Easy peasy.
Nie można iść na pewno cały czas W, bo troszkę idziesz do przodu na tej platformie, ale minimalnie.
Tak, tak, tak. Ale no tak dosłownie na pół sekundy puścić.
Troszeczkę, no. Dobra, nie, nie ostrzegłem.
Dobra. Oj, czasem wiem, ale czasem ja w ogóle skaczę dwa razy. Nie wiem z jakiego powodu.
Ja też, bo to panika jest.
Panika gaming.
Dobra, nie.
Stójmy. Nie, no i znowu, no nie, chodź szybko!
No przecież zaraz
Przestań, o mój Boże, szybko. Co ty tam robisz? Czemu stałeś?
powiedziałaś nie, a potem dobra, idziemy. No to co?
No, no i nie mogę z tobą.
No i co zrobiłaś? To jest...
Co ty zrobiłeś?
No i... z- Nie, no tędy.
Ja, nie tędy. Ale my tu za daleko spadniemy. O, czekaj, chodź skoczymy na to, co tu lata. Pa. Chodź szybko, ska...
Ale co ty robisz?
No co ty robisz? Nie, no ty udajesz.
No coś ty zrobiła. Tu mieliśmy...
Na tą platformę chciałam skoczyć.
Ale po co na tą jeżdżącą chciałaś? Tu była drabinka i mogliśmy po niej wejść. Po co na tą jeżdżącą?
Dobra.
Widzisz tą drabinkę przed nami?
Nie mogę z tobą.
No przecież trolujesz.
Ty trolujesz. No ale ja tam chciałam skoczyć, to ty stałeś.
No trolujesz.
Nie będę czekać.
Nie, czekaj! Dobra.
Skacz. Mówię, że udajesz. Strasznie udajesz.
Nie udaję. Nic takiego nie ma miejsca.
Udajesz. Chodź tutaj. Udajesz. Chodź. No!
Ja pierdzielę, nie wierzę w to.
<laughs> Ja pier... Nie, nie wierzę w to. Gdzie my spadamy?
Czemu nie sko- oboje nie skoczyliśmy, prawda?
Stop! No dobra, idę. Tak, oboje nie skoczyliśmy.
Tu był, krę- jechało. No.
Tu był, jechał.
Dobra, bo, bo ta gra jest za prosta, trzeba ją trzy razy przejść dla pewności, żeby się upewnić, że jest, że jest prosta.
Za proste.
Wiesz, o co chodzi.
Jeszcze jakbyśmy zrobili challenge w ogóle bez spadania, to nie wiem, czy by nam to wyszło.
E, challenge bez spadania. Odcinek by się skończył po minucie.
Tak, jak spadniemy, kończy się odcinek. <laughs> I tam jak strollowałeś.
E, no.
Że piąty raz tu jesteśmy.
Ale to nie jest moja wina.
Trochę jest.
To jest twoja wina.
Trochę jest twoja. Dajcie znać, widzowie, w komentarzu, czyja to jest wina, że nam tak kiepsko idzie.
Tak. Ale wiadomo, <laughs> co napiszą, więc no nie ma się co tu zastanawiać nawet.
Chodź. Nie! Wciągnij mnie.
No właśnie, a propos, czyja to jest wina?
Wciągnij mnie. Oczywiście, że twoja, bo to nie był skoordynowany skok.
Dobra, teraz nie udajemy tutaj. O, patrz, poszło, poszło.
Tak, teraz nie udajemy. To biegnijmy.
Idziemy.
Biegiem! Szybko!
Biegniemy.
O nie, nie, nie!
Nie! Nie, nie, nie. Stoję, stoję, nie stoję.
Dobra, to, to jest udawanie.
O kurde, ja fruwam.
Dobra, dobra, spadniemy dobrze, spadniemy dobrze.
Jest git, jest git. Czekaj, bo ja po złej stronie drabiny stoję.
Od złej stronie drabinki. O, i tu powinniśmy zeskoczyć wtedy.
Tak.
Dzień dobry.
Tak, powinniśmy. Ale tego nie...
To powiedziałeś, że na platformę!
No i... Ha, no i co?
No wciągaj mnie.
Lamusie? Wiś tam sobie, wiś! Dobra.
Wciągaj mnie. <laughs> Chcesz to wygrać czy nie?
C.
No nie wierzę, nie wierzę.
No. <laughs>
Gra troluje.
No więc widzowie, pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, kto troluje.
<laughs> Ej, dobra, teraz, teraz powaga, bo to już jest przesada, co się dzieje.
Teraz.
Bo to się często robi, to jest częściej niż te nas... Nie idź, nie...
No nie, nie, no nie mogę, przecież przeszlibyśmy, jakbyś się ruszył.
No przecież... Ale przecież powiedziałem, czekamy!
Ja cię tita. No i gdzie my lecimy? Nie. Ale jak widzisz, że już jestem w połowie drogi, to idź po prostu.
Ale ty zrobiłaś mi to samo.
Ale ty mi to robisz piąty raz pod rząd.
Nie robię ci tego piąty raz, uda.
No. Wciągnij mnie. Po prostu mnie wciągnij. Dziękuję.
Nie wierzę.
Idziemy, po prostu idziemy i byśmy przeszli.
Idziemy. Te, teraz powaga. Teraz powaga. Nic złego się nam nie stanie. A jeśli się stanie, no to już nie jest nasza wina, prawda?
Nie. Chodź tu. Siup, siup.
No bo to trudne jest.
Nie jest trudne, jakbyś nie trollował, tylko szedł ze mną, a nie stał w miejscu.
Ale zobacz, jak już mamy obcykane. Po prostu wszystko przechodzimy tak z zamkniętymi oczami.
Tylko nie tamto, to jest najprostszy element tej gry.
Tak, to prawda. Ale no... Zawsze musi być taki prosty element, który cię załatwi. Uwaga, stoimy, rozumiesz?
Dobrze. No i pewnie zaraz pójdziesz, nie powiesz mi, że idziesz? Tylko zobacz, że tu musimy iść szybko.
Idziemy. Idziemy czy nie?
Tak!
Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra. Ja.
Mówiliśmy, że będziemy iść przecież.
O, o, o jest.
Było mówione, że idziemy.
Dobra, łatwo, za pierwszym razem, widzowie.
On kłamie, nie ufajcie mu.
Ej, my tu nie byliśmy, ja myślałem, że my tu byliśmy, nie wiem.
No nie, my tu nie byliśmy.
Ja pierdzielę.
No nie, ty... <laughs> Dlaczego to robisz?
Akus. No bo ta gra jest jakaś dziwna, chciałem skoczyć.
Nie, dlaczego to robisz? Nie da...
Nic złego ci nie robię.
Boże, tu jest magiczna ściana.
Ej, to jest niewidzialność.
Dobra, musimy wskoczyć tutaj na dół, pod drabinkę.
Patrz, i skaczemy. Tak. No przecież, no przecież mnie zaraz... O, dziękuję.
No ja stoję.
Dobra.
Że mogłam to sama przejść.
Mogłaś to sama przejść, no.
<laughs> Przywiązać się sama do siebie i by może coś z tego było.
I byś wtedy przegrała, no sto procent.
Nie, z tobą przegram.
Ze mną nic nie przegrasz.
Stoimy, bo nie wiem kiedy poszło.
Tak, i lecimy teraz całe.
I biegnijmy. Może się zapytaj, stoimy, idziemy, co robimy?
Nie, nic takiego nie ma miejsca, nigdy bym tak nie zrobił.
Oj, bo ja dwa razy skoczyłam. Nie wiem, czasem skaczę dwa razy z jakiegoś powodu. I to właśnie nie z paniki.
Nie z paniki? To może po prostu jesteś jakaś
I chodź.
Dobra.
No nie, wciąg...
No przecież powiedziałaś trzy i chodź. Nie robi się tak.
Ale... O nie!
Nie, nie mówi się trzy chodź.
Moja psychika siedzi grając z tobą w to, rozumiesz, skacz.
Mówisz chodź albo trzy. Tobą to psychika mi już siedzi od pierwszego momentu. Nie no, przecież zaraz mnie rozwali coś.
No nie, no przecież, no i... <laughs> Nie.
No nie wierzę w to. Nie, no przecież to jest nierealne.
Po co skoczyłeś jak ostatni lamus?
Ej, skupmy się, bo to jest dramat.
<laughs> Mam dość.
To jest dramat.
My to będziemy grać do jutra rana. A widzowie, żeby nie było, jest godzina dziewiętnasta.
My się rozproszyliśmy. Jest godzina dziewiętnasta dwanaście i dopiero zaczęliśmy, nie kłam.
Nieprawda. Gramy to już dwadzieścia minut i nie potrafimy przejść.
No bo mówisz trzy, dwa, jeden, a potem nie robisz trzy, dwa, jeden, tylko se skaczesz losowo.
Chodź.
Nie robi się tak, widzowie, nie robi się tak.
To ja już nie liczę w takim razie. Ja już nie liczę w takim razie. Sam sobie licz.
Dobra, no i ja to zrobię na bank lepiej.
Kłamiesz. No też cię mam strasznie głośno. A ty jeszcze tak krzyczysz.
No, ja też nie wiem. No właśnie, oboje krzyczymy strasznie, to są emocje.
Ty krzyczysz głośniej.
Potem będziemy się <laughs> nawzajem nie słyszeć u siebie.
Tak. Siup, siup.
Siup, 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 siup.
Skup się, proszę cię.
Dobra, skaczemy. Skaczem.
No, jeszcze mnie popchnąłeś ze sobą.
Ja cię popchnąłem?
Tak, ty mnie po... Ja byłam na beczce. Ja już byłam na beczce prawie, a ty siup, ale sobie zlecę.
Ty, bo ja nie używam sprintu w ogóle. Ty, ja zapomniałem o sprincie.
Może i lepiej, że go nie używasz, bo teraz będzie jeszcze gorzej.
Widzowie, teraz wygrywamy. Sprint już jest, to już jest wygrane. Nie, no przecież to jest niemożliwe, żeby dziesięć minut przechodzić tak prosty fragment.
Tak, to jest niemożliwe.
<laughs> To jest it's your fault. Jezus, byśmy spadli tutaj.
To nie jest moja wina.
Przecież to jest nierealne, jak można być tak nieogarniętym. Tak się nie robi.
Czemu ty tak powoli bieg...
Tak się nie robi.
O nie, dobra.
Ojej, oj, dobra. Nie, teraz skupienie, serio ci mówię, skupienie.
I ja pierwsza wska... Podejdź do krawędzi. Ja wska...
Ja pierdzielę.
Jezu. <laughs>
Ciągnij mnie, ciągnij mnie. <laughs> Miałem podejść do krawędzi, ale się rozpędziłem się trochę.
Ter... Teraz skupienie. Ja pierwsza.
Dobra.
Teraz ty. Teraz ja. Teraz ty.
Tak.
Teraz ja. No i po co?
<laughs> Wyszło dobrze.
Tutaj czek... O, dobra.
Idziemy.
I idziemy teraz, tak.
Dobra. Ja z-, widzę już, y, jakim, jakiej synchronizacji one idą, że...
Okej.
Dobra, za szybko, muszę zwolnić trochę.
O mój Boże, no.
Bo znowu szedłem za daleko.
Mówiłam, że używając sprinta będzie gorzej.
Ale ja nie używam sprinta. To nie był sprint.
Siup, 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 siup.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Dobra, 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 dobra.
<laughs> Chodź. Tutaj. Nie skacz, nie skacz.
E...
Może damy radę razem tu skoczyć?
Chyba tak.
Dobra. Trzy, cztery.
Dobra.
Dobra, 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 udało się. Ja tam podwój... O nie, czekaj, bo się zap...
No.
O nie, do gara weszłam!
<laughs> Po co wchodzisz do gara?
<laughs>
<laughs> Czego stoisz na garze?
Sto... O nie, palę się. Dobra, chodź tu do krawędzi.
To jest przecież złote jakieś.
Trzy, cztery. Okej, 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 okej.
No, dobra, dobra.
Było blisko tragedii.
Wszystko było pod kontrolą. Tak, no. Ojeju, co to jest?
O nie, będzie ciekawie tutaj. Ta gra zaraz nam zniszczy.
A, A i tu jeszcze się nie jedzie na tym.
I co? A, dobra. Do góry trzeba. Przynajmniej jak tu spadniemy, to nie...
No tak.
O nie! Ja stoję na...
Dobra, dobra, zaskakuję do ciebie.
Ja wiszę, <laughs> nie! Zaplątałeś łańcuch! Roz... O dobra, naprawił się.
Jak zaplątałem?
No bo ja wisiałam z innej strony. Wciągnij mnie.
Pociągnę cię, pociągnę cię. No przecież to jest nierealna ta gra.
Super jesteś. Dobra, zejdź do mnie, proszę cię.
Zejdę.
Chodź tu. No nie mogłam tam <laughs> skoczyć.
No. Patrz, możemy tu skoczyć.
Ej, to chodźmy tędy.
No.
Szybko.
Nie wiem, czy to jest zamierzone przez twórców tej gry, ale...
Chodź, no, no kurde, gdzie, czemu ty tak daleko chodzisz?
Ja chodzę daleko.
Tak.
Ja nic złego ci nie robię, ty.
Stajesz pięć kilometrów za mną, mimo że jesteśmy połączeni łańcuchem.
Bied.
Wiedzą. O, elegancko, ale co, co te...
O, no i widzisz, jestem bardzo dobry w tę grę.
O nie, my musimy stąd.
Tu na dół i musimy...
Tam.
No i co? To jest proste. O.
O nie.
<gasps> O, o nie.
No.
Ja jestem przerażony tym faktem.
A wiesz, że jak tu zleci...
Dobra, skaczę.
O kurde, no to ja skaczę teraz. Musimy pojedynczo skakać, no.
No. No. Jeżeli tu zlecimy, to co?
O nie! Bo to już koniec, zaczynamy od początku.
Dobra, dobra. Ja pierdykam.
No i dlatego skaczemy pojedynczo.
Musisz mnie wciągnąć. Dobra.
Jeszcze raz.
Musisz troszkę podejść do mnie, bo za daleko stałaś.
No.
Łańcuch nie doleciał. Widzisz? Jest problem. Nie wiem, czy to nie jest tak zrobione, że tu się już nie da, ale to ty.
Pro... Dobra, ja spróbuję skoczyć. Stój tu.
Spróbuj ty. No, stoję.
No, musimy skoczyć chyba razem. Dobra, to odliczaj.
No, bo ja już stałem tak na granicy. Trzy, cztery.
Okej.
Ja, ja.
Nie, nie!
Dobra.
Gdzie, czemu, gdzie ty wskoczyłeś tam?
Dobra, dobra, dobra. Jest okej, bo chciałem szybko, szybko, bo to czasami lepiej tak.
Dobra, odliczaj.
Trzy, cztery.
Dobra.
Dobra.
Siu... Nie, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie!
Nie wierzę, nie wierzę, nie.
No i skoczyłeś!
O, nie wierzę, nie wierzę.
Po co skaczesz za mną? Mieliśmy skakać pojedynczo!
Ja byłem pewien, nie wiem, co, co byłem pewien.
<clears throat> Niczego nie. W ogóle gdzieś za mapę spadamy.
Tak, ciekawe co się stanie, jak to spadniemy.
Pewnie nic.
Wygraliśmy, wygraliśmy.
<laughs> Nie.
Ja cię kręcę.
No i taka to nasza historia.
Nie wiem. Tak więc jak widzieliście, nie udało się nam tym razem. No, nie chcę tu nic mówić, ale to była wszystko wina @Maadiix.
Wcale, że nie.
Ale jeśli chce... <laughs> To była twoja wina. Widzowie potwierdzą.
Ani trochę. Nie czuję się winna.
<laughs> Ale jeśli chcecie zobaczyć kolejny odcinek w naszym duo i zobaczyć, jak znowu się kłócimy i jak znowu ja próbuję wygrać, a @Maadiix próbuje przegrać, to piszcie, komen- <laughs> piszcie komentarze, dawajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnej części.
Nie słuchajcie go.
Pa!
Pa!